Cześć wszystkim! Jestem CichyWuj i witam was w kolejnym odcinku z Cichego Rysowania, gdzie tworzymy sztukę. W dzisiejszym odcinku narysujemy sobie Muffet z Undertale'a. W sumie Muffet jest moją ulubioną postacią, ale to nie tym kierowałem się, kiedy wybierałem tematykę dzisiejszej pracy. A zapytacie, czym w takim razie się kierowałeś, Jonasz? Ano, już, już mówię i objaśniam. Jak zauważyliście, wątpię, żebyście nie zauważyli, yy, rysujemy dzisiaj pracę w formie tradycyjnej, na kartce. Czyli coś, czego w zasadzie nie robiliśmy nigdy. Wow! E, no, a w każdym razie, jeżeli decyduję się rysować na kartce, robię to stosunkowo rzadko, to muszę wziąć pod uwagę jeden aspekt, który na komputerze aż tak bardzo mnie nie dotyczy. Mianowicie chodzi o paletę kolorów. O ile jeszcze bym rysował kredkami, to nie przejmowałbym się tym za bardzo, bo mam tego w piździec. Ale od niedawna zacząłem bawić się w rysowanie promarkerami. Um, jeżeli ktoś nie wie, jak one działają, to zaraz wszystko wyjaśnię, pokażę, jak tutaj to wygląda. A no, padło słowo tutaj, bardzo kluczowe słowo, od niedawna. Co za tym idzie, jeżeli bawię się w to od niedawna, to nie mam ich za bardzo, za, za wiele, nie mam ich za dużo, ta kolekcja nie jest za duża. Więc yy, moje pole manewru jest ograniczone w dość mocny sposób. Jeżeli faktycznie chciałem coś wcześniej narysować, wykonałem w ogóle w życiu ze trzy rysunki tym, więc jesteśmy... Znaczy, zdawajcie sobie, bądźcie świadomi, zdawajcie sobie z tego sprawę, że nie wszystko wyjdzie perfekcyjnie, bądź doskonale. Um, kurczę, zgubiłem wątek. No, no i w każdym razie jak kupowałem tam te kolory, które, którymi dysponuję do teraz, to zawsze kupowałem je pod kątem jakichś prac, które chciałem wykonać wcześniej, tych trzech. Że tam sobie wymyśliłem, co sobie narysuję i ja potem dobierałem sobie kolory, żeby narysować te trzy rzeczy. Po co? Znaczy, generalnie wybieram się do szkoły graficznej, znaczy ten, w, na studia i będzie tam grafika i była taka ro rozmowa kwalifikacyjna i było: Jonasz, musisz narysować ileś tam prac, żeby nam je pokazać, bo my cię nie wpuścimy tak po prostu. No i na tą rozmowę musiałem wykonać pracę w końcu tradycyjnie, bo zazwyczaj no, stwierdziłem, że nie wydrukuję przecież, <laughs> albo nie pokażę im DeviantArta, no trochę byłoby niepoważne, więc postanowiłem zrobić dużo ładnych rysunków tak promarkerami. No, um, no i z racji, że one zostały, to tak zacząłem rysować więcej i więcej, znaczy więcej i więcej, taki mam zamiar po prostu bardziej się w to zaangażować. I właśnie dlatego stwierdziłem, że w sumie fajnie będzie, jak narysuję coś i zarejestruję ten proces właśnie mo moim pięknym telefonikiem. Właśnie teraz przechodzimy do innego tematu. Jeżeli obraz będzie niedoskonały, bo na pewno coś tutaj może nie, nie, nie banglać, bo jestem wręcz pewien, zawsze coś popsuję. Więc nie zrażajcie się żadnym szumem elektronicznym, czy tym obrzydliwym cieniem, który pada przez cały czas na kartkę S jeszcze od mojej głowy. Starałem się jakoś to zrobić tak, żeby nie, nie, nie za bardzo doskwierało, ale... Eee, ten. No właśnie, to, to, to też kolejna rzecz, którą zaraz muszę wyjaśnić. Otóż ten, ten telefon Nie, nie mam, z-, znaczy, z jakiegoś powodu, mimo że powinienem mieć jakieś dziesięć gigabajtów wolnego miejsca, na przestrzeni dyskowej jest ich wolnych trzy. trzy. Nie będę za bardzo się już w to was za-, zanudzać tym, bo to nie ma kompletnie znaczenia, ale po prostu miało to takie przełożenie na to nagranie, że musiałem sobie robić co kilkanaście minut, kilkanaście, no kilkadziesiąt, jakieś pół godziny przerwę, żeby potem zgrać obraz, usunąć go i, i nagrywać dalej. Przez to są takie przejścia, takie... Te, e, między kolejnymi ujęciami. Może ujęcie jest jedno, ale e, częściami tego. Bo bodajże między jedną a którąś tam inną, e, tam coś pokolorowałem samemu, nie rejestrując tego, ale to są takie pierdoły w stylu wypełnij jakieś tam pierdółki na czarno, więc spoko, to, to, to nie powinno za bardzo wadzić. No, skończyliśmy właśnie line art, czyli w sumie nic ciekawego, bo tylko poprawiłem szkic. O, jeszcze ocz-, oczki, jak to zwykł mawiać klocuch. A, jeszcze detale na ubraniach. Mm, I zabierzemy się właściwie za coś takiego na-, najbardziej... Takie, to, to, to najbardziej ciekawe, promarkery, jakie to jest super! Yy, czym są promarkery, jeżeli ktoś nie wie? No znaczy wątpię, żeby ktoś nie wiedział, no ale już śpieszę z wyjaśnieniami. Jest to taki cyngiel, który... Znaczy taki lepszy marker. Jak macie, nie wiem, takie do mazania po tablicy, one strasznie są te, znaczy nie po tablicy, takie permanentne, takie z alkoholem, to one też są z alkoholem. Yy, nie jestem pewien, czy na pewno nie są aż tak bardzo niezmywalne, no ale coś w podobie. No i można uzyskiwać nimi bardzo ładne efekty. Te kolory z promarkerów można mieszać ze sobą, można nakładać na siebie kolejne warstwy. Do czego, o, co, co, co omówię troszeczkę później, e, z tym nakładaniem na siebie warstw, bo to jest fajne przy cieniowaniu. Właśnie zdecydowałem się na malowanie za ich pomocą, głównie dlatego, że bardzo łatwo na kartce moje prace mogą wyglądać jak robione w komputer, w komputerze. I może po prostu mogę przelać swoją wizję bezpośrednio na papier i to dosłownie. Eee, jest jeszcze takie inne bardzo fajne n-, narzędzie mojej pracy, znaczy którego bardzo często używam, znaczy bardzo często, znaczy używam zawsze jak ry-, rysuję z ich pomocą. Jest to żelopis, biały żelopis i, i wow, on, on tak fajnie na biało maluje. Znaczy zobaczycie zresztą to, a jak wszyscy wiecie, uwielbiam jak coś się świeci jak psu jaja i mogę w ten sposób, y, dosłownie osiągnąć dokładnie ten sam efekt, który osiągam na komputerku, robiąc po prostu dodatkową warstwę i smarując na biało naszą postać. Em, czy... Boże, nie za bardzo chyba wyjaśniłem dobrze ideę promarkerów, no... Naj-, najkrócej to ujmując, to chyba, że praca wygląda tak, jakby była wydrukowana wręcz. Oczywiście jak ktoś się umiejętnie tym posługuje, ja jak wspomniałem, zrobiłem ze trzy takie prace z ich pomocą, to trzy, może cztery, jakoś tak. Więc nie mam jeszcze za bardzo wprawy. Najbardziej doskwiera mi właśnie mm, ten problem, yy, że trzeba dość zdecydowanie i w miarę dokładnie kolorować, zwłaszcza pierwszą warstwę, przez co, yy, jeżeli nie zrobisz tego dobrze, to ci się porobią takie jakby grudki tego tego koloru. I potem to wysycha i po prostu są takie nie, nieładne ślady. Widać, gdzie zatrzymujesz po prostu marker, więc trzeba to robić naprawdę umiejętnie. Ja jeszcze nie mam tej wprawy, więc no... Ciekawe, czy w ogóle będzie to widać na tym nagraniu aż tak bardzo. Szczególnie pod to światło, pod ten cholerny <laughs> reflektor było widać to naprawdę bardzo, przez co byłem sfrustrowany z każdym kolejnym pociągnięciem, a jak potem wziąłem tą kartkę z biurka, tak popatrzyłem w świetle normalnym, dziennym, to stwierdziłem, że ej, w sumie nie wygląda tak źle. Zobaczymy, jak to... Po raz pierwszy oglądam to nagranie, więc <laughs> zobaczymy. Wow, Jonasz profesjonalista! Jak ty ładnie montujesz filmy! <laughs> No, a przechodząc słoń do, do, do innej kwestii. Yy, wspomniałem, że w promarkerach można nakładać na siebie kolor. I <clears throat> możemy nakładać na siebie różne kolory, może, póki one jeszcze nie wyschną, możemy je ze sobą mieszać. No ja nie mam za dużo tych kolorów, więc aż takie, takie cieniowanie jeszcze się nie bawiłem, nie próbowałem tego robić. Ale mam taki swój sposób i teraz będzie protip. Jak macie mało kolorów jak ja, też powiedzmy zaczynacie przygodę z promarkerami, to poczekajcie sobie, aż wyschnie kolor podstawowy, po czym... Tylko naprawdę poczekajcie, żeby one się nie wymieszały. To jest bardzo ważne, trzeba być naprawdę cierpliwym człowiekiem, trzeba powoli pokrywać kolejne warstwy, żeby właśnie one tak się brzydko nie robiły te ślady, które ja notorycznie robię. Jeszcze nad tym pracuję, wybaczcie. Eee, I no, jak już poczekamy, aż on to wyschnie, nakładając kolejną warstwę, nawet tym samym kolorem, ona będzie ciemniejsza. Eee, z czym, że potem na nałożoną warstwę, na nałożonej warstwie już tak coraz mniej widać tą różnicę między kolorami, ale między pierwszą a drugą naprawdę wyraźnie widać, gdzie biegnie ten ciemniejszy kolor. Znaczy ta druga warstwa się zaczyna, wtedy biegnie tam ten ciemniejszy kolor i można cieniować tak, jak ja właśnie cieniuję u siebie w komputerku. Generalnie jeszcze przed zakupem kompletnie nie czytałem na ich temat, po prostu założyłem, że tak będzie. Jeżeli by nie było, to pewnie bym się zdziwił i się wkurzył, bo tak to bym musiał z powrotem pojechać do Poznania, nie wiem, na pewno o tym wielokrotnie wspominałem. Do Poznania muszę sobie pojechać tam kawałeczek i bo, bo u mnie w mieście nie ma żadnego porządnego plastycznego z takimi rzeczami. I bym musiał specjalnie pojechać i wydać długie, drugie tyle pieniędzy na ciemniejsze odcienie. Oczywiście mam zamiar tak zrobić, bo będę dokupować kolejne kolory tam właśnie pod kątem prac, które będę robić, a przy okazji jeszcze będę dokupował ciemniejsze wersje i potem jaśniejsze wersje tych kolorów, które już mam, żeby po prostu jeszcze lepiej osiągnąć ten efekt cieniowania. A no i co za tym idzie, mieć szerszą paletę kolorów i no nie za bardzo się przejmować tym, że e, no rysowałem coś tam, ale w sumie nie mogę tego zrobić, bo brakuje mi koloru. Um, ostatnio właśnie jakiś przemiły człowiek zamówił u mnie pracę, przypominam, można mi zamówić pracę, ja wtedy rysuję na zamówienie, wysyłam tak, znaczy wysyłam taką pracę drogą cyfrową, bądź właśnie mogę też zrobić na kartce, a jak na kartce mogę właśnie zrobić też tymi promarkerami. Z czym, że jeżeli ktoś sobie zamówi coś tam, cicho telefoniku, nie teraz, yy, to będę musiał po prostu sobie zainwestować w te kolory, których ten... Właśnie, kurwa, zobaczcie tutaj, rysowa- rysując te ręce, tego nie widać tutaj aż tak bardzo. Myślę sobie, Jonasz w myślach sobie w myśli, kurde, tylko nie dotknij ręką tych mokrych elementów, bo brzydko rozmaziasz wszystko. No i rozmaziałem, ale sprytnie zakryłem brzydką różową plamę pajączkiem.
To tego nie miało być, ale no grzebanie tam markerem, czy tym żelopisem, próbowanie tego zapaćkać jest... Uznaję to, że za jeszcze gorszy <laughs> pomysł. Ale aczkolwiek w tym, znaczy ogląd, podgląd mam trochę kiepskiej jakości, więc na nim nie było aż tego tak bardzo widać. Przypuszczam, że po wyrenderowaniu byłoby widać i pewnie wy to widzieliście lepiej niż ja. No, właśnie teraz przeszliśmy do momentu, kiedy nakładamy drugą warstwę. Nau- nauczony poprzednim yy, failem Jonasz już rysuje od lewej do prawej. W ogóle to było tak, sobie właśnie rysuję te rzeczy, kurwa, zacząłem od prawej, na pewno to spartolę. Uważaj, tylko tego nie dotknij. I w momencie, kiedy myślałem sobie, żeby tego nie dotknąć, zorientowałem się, że właśnie dotknąłem w tym czasie i porobiłem to, te, te brzydkie ślady. No cóż, ale to, to był pierwszy taki... Pierwsza próba na, narysowania czegoś takiego, będąc na wizji. Wiecie, jaki to jest stres? Kiedy coś pójdzie nie tak, czuję się, jakby wszyscy mi patrzycie na, na ręce i sobie wszyscy myślą, o, patrzcie, patrzcie, jak się nie postarał, jak, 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 jak brzydko to zrobił, tą kreskę. A, straszne! I jeszcze w dodatku, ja mam taki zwyczaj bardzo nachylania się nad pracą, żeby lepiej to narysować, znaczy lepiej, precyzyjniej. I w sumie pewnie wiele osób tak ma, że się po prostu nachyla nad czymś bardziej, żeby po prostu lepiej widzieć, co robi. To jest oczywiste. Tak samo z jedzeniem spaghetti, też ze spaghetti się nachylam na, na, nad miską, żeby wiedzieć, co robię. I nikt nie chce pracować na ślepo. No, a tutaj nie mogłem, bo miałem nad głową kamerę i ten... Tak to by... Bałem się właśnie strasznie, że ta godzina nagrywania pójdzie się e, chrzanić przez to, że ten... E, zwyczajnie coś e, spartolę i zasłonię albo rękoma, albo głową. Coś mi się popsuło w tym, w filmie. Pozwólcie, że przerwę na chwilę nagrywanie. A nie, dobra, jest okej. Nie, ścięło mi się coś brzydko, ale już wróciło do normy. No i wreszcie deser. W pamparapą żelopis. Czyli taki jakby kolejny pisaczek, tylko że on bez względu na to, na czym malujesz, to możesz, będzie zawsze taki śliczny, biały ślad zostawiał. I tym ślicznym... Boże, jak to niefortunnie zabrzmiało. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi! Wiem, o czym pomyśleliście. No, ale wracając do ślicznego białego śladu, możemy właśnie dokładnie nadawać połysk, tak jak nadaje go u siebie w komputerze. Więc polecam żelopis każdemu, to kosztuje pięć ziko, a tyle zabawy. Wspaniałe! No, po prostu chyba to jest jak dla mnie moje ulubione narzędzie do tej pory. Dobra, więc dzięki wielkie za uwagę, ja się z wami żegnam, cześć!